Mm. Jesteśmy w Kołobrzegu, w byłej stolicy piosenki żołnierskiej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku nawet tu zaśpiewałem. No, ale nie o śpiewaniu dziś będzie. Wybieramy się nad Parsętę, największą pomorską rzekę uchodzącą do Bałtyku. Parsęta ma charakter rzeki górskiej z zimną i czystą wodą, w której można złowić pstrąga, lipienia. Jednak tu, w okolicach Kołobrzegu i Karlina, rybą najbardziej popularną i lubianą przez wędkarzy jest troć wędrowna. Proszę Państwa, moim dzisiejszym gościem jest znakomity łowca troci Stefan Przychodźko, który opowie nam, jak złowić tę jedną z najbardziej nieprzewidywalnych i rzeczywiście jedną z najtrudniejszych do złowienia ryb.
Sprzęt do połowu troci używamy dość mocny, a ja bym powiedział nawet, że bardzo mocny. To kwestia tego, kto dysponuje jakim kijem, bo wybierając się na troć, należałoby jednak ten sprzęt przygotować. Ja używam na przykład kija o ciężarze wyrzutu dwieście czterdzieści gramów.
To jest potężne rzeczywiście.
Kij, mówiłem, masywny, długość przeważnie dwa siedemdziesiąt, przynajmniej ja te, takiego używam, jest najbardziej poręczny, bo można użyć go i w zaroślach, i na otwartym terenie. Kołowrotek używam mocnego, dużego, yy, firmy Abu Cardinal siedemset pięćdziesiąt siedem. O dość dużym przełożeniu, duża szpula, więc uciąg w każdej chwili może być yy, i szybki, i, i, i na tyle mocny, że byle jaka ryba nie ściągnie. I używam żyłki, nie schodzę w zasadzie poniżej trzydziestej piątki, bo znaczy nie ze względu, bo mnie już takie mniejsze, to znaczy nie to, że nie cieszą, tylko po prostu no, apetyt rośnie, wiadomo. Już takie większe, sześć, siedem, osiem kilo. Jeżeli miało się tam parę razy tak, kontakt z taką rybą, to już się wie, ma się tam świadomość, że jednak trzeba tą rybę nieraz przytrzymać bardzo mocno.
Hmm. A ile jeszcze powiedz, ile na szpuli masz żyłki?
To znaczy, ja w tej chwili mam sto siedemdziesiąt metrów nawinięte.
Hmm.
I tak bym polecał, żeby to jednak brać dwie szpule i tam dowinąć, czy nawet trzy, to wtedy będzie na dwa razy po sto pięćdziesiąt metrów, bo sto metrów to jednak po kilku wyjściach nad wodę tej żyłki ubywa.
Przynęty.
Do przynęt to mam zaufanie jednak e, największe metalowych. E, to znaczy błystki wahadłowe, wirówki. To jest typowa karlinka, znana e, no, dla świata wędkarskiego w całej Polsce.
To też karlinka, tyle że mosiężna jakby.
To jest karlinka mosiężna.
Mhm.
Ten sam typ, rozmiar, waga, e, to jest mosiądz. I tu w zależności niby to samo, dla laika to jest to samo, a dla wędkarza, ale przede wszystkim dla ryby jest różnica.
Mhm.
Używam przy różnych pogodach, różnych stanach wody różne błystki.
To już lata spędzone nad wodą dają to doświadczenie, że jaką przynętę kiedy użyć. Ogólnie tak rzecz biorąc, to przynęta powinna w wodzie być dobrze widoczna. Chociaż wydaje się, że w żółtej wodzie takiej nasłonecznionej przynęta taka jak miedziana czy mosiężna jest mało widoczna, ale ryba to widzi i odbiera inaczej. Bardzo dobre są również błystki wirowe miedziane. To jest tak, jak pokazywałem również przed chwilą tą, tą srebrą matową wirówkę. To jest to samo z tym, że miedź.
Stefku, powiedz dwa słowa o tych tutaj byłych okazach, po których zostały tylko suszone łby z błystkami.
To jest właśnie e, przykład na to, że rybę trzeba zacinać i to dość mocno. To była e, troć e, wędrowna, kelt, to znaczy potarłowa, samica, e, chyba to było gdzieś koło dwóch dwudziestu, dwa dwadzieścia wagi. E, ryba e, uderzyła w poprzek błystki, wzięła ją tak, jak jest teraz, e, ma w pyszczku.
Mhm.
I branie było bardzo delikatne. Przyciąłem, no mocno. I za moment poczułem opór i ryba była na kiju. A tu
No tak, czyli ona miała, no, no wyraźnie, miała blachę w pysku, a kotwica na zewnątrz się dopiero zapięła.
tak, kotwica na zewnątrz.
No tak.
I y, musi być każde zatrzymanie się błystki w wodzie y, poparte naszym, naszą reakcją, czyli zacięciem.
No cóż, ale zanim pójdziemy na łowisko, przykra informacja. Otóż na pewno wiecie, że troć jest najbardziej kłusowaną rybą w Polsce. Posłuchajmy, co na ten temat mówią członkowie Straży Rybackiej.
Wspólnie z kolegą jesteśmy strażnikami Polskiego Związku Wędkarskiego w Koszalinie. Od trzech lat zwalczamy kłusownictwo, między innymi właśnie na rzece Parsęcie. Na Parsęcie kłusownicy kłusują głównie przy użyciu takich właśnie sieci rybackich.
Tak dla przykładu podam, że w ubiegłym roku wspólnie Polski Związek Wędkarski i Towarzystwo Miłośników Parsęty ściągnęło na Parsęcie prawie tysiąc sieci.
Drugą metodą stosowaną przez kłusowników to są takie ościenie, gdzie poławiają właśnie rybę głównie na tarliskach, na płytszej wodzie. I trzecią, najmniej humanitarną metodą jest użycie prądu. Jest to akumulator przenoszony w jakiejś torbie, mała przetworniczka podłączona do takiego podbieraka. Potrafią przy pomocy prądu kłusownicy odłowić jednorazowo do kilkuset kilogramów ryby.
Tak więc nie bądźmy obojętni na sprawę kłusownictwa, ponieważ od nas, wędkarzy, w tej mierze bardzo wiele zależy. No ale już skończmy z kłusolami.
I przejdźmy do wędkarstwa. Powiedz teraz, jak wybierasz łowisko trociowe.
To znaczy zawsze nad wodą staram się obserwować, jak się układa lustro wody. Tu mamy akurat zakręt, zewnętrzna część jest głębsza i widać zmarszczki, tam gdzie woda od krzaków, tam od tego drzewa ma załamanie. To jest dobre miejsce dla troci wędrownej. Lubi bystre, dobrze natlenione odcinki rzeki.
Stefku, ja wybrałem sobie, zresztą twojej roboty, wahadłóweczkę taką, białą, matową, a ty z kolei widzę mosiężną.
Mosiu.
No i teraz powiedz, kto, kto z nas ma rację, w, kto z nas ma rację przy y, tych warunkach pogodowych, przy tej pogodzie?
Najlepszym cenzorem jest sama ryba, troć. Ale y, doświadczenie wędkarskie mówi mi zawsze, że jeżeli dla mnie się błystka podoba, to i rybę złowi.
No tak, no czyli zaufanie trzeba mieć.
To tak, tak. Widzę w wodzie. Ta twoja srebro matowe jest na każdą okoliczność. Nie oddaje promieni świetlnych, słonecznych w czasie słońca i jest bardzo dobrze widoczna w dzień taki jak dzisiaj pochmurny.
Stefan, ponieważ ja jako trociarz jestem dosyć zielony, mam prośbę, pokaż no, prawidłowe prowadzenie tego, tej wahadłówki. No.
Musimy troszeczkę zejść. Widzimy to, tą gałęź, która czesze nam wodę.
Tam, tak.
Tak, pod taką gałęzią lubi często stać ryba. Tam jest zresztą dość głęboko. No i spróbujemy tam podrzucić kawałek przed. O, udało się nam tak, jakbyśmy chcieli. Chwilę odczekamy, żeby przynęta nam opadła. Teraz lekko zaczynamy ściągać powoli. Błystka wahadłowa podczas prowadzenia w wodzie powinna obracać się i w lewo, i w prawo. Przy zmianie szybkości prowadzenia daje nam ten komfort, że żyłka nam się nie zwija, nie plącze. Mimo że jest krętlik, przy dużych, wielu obrotach ona potrafi skręcić.
Z grubsza omówiliśmy już technikę połowu, metody. Pozostaje cierpliwie czekać. Ja postanowiłem dać Stefanowi chwilę spokoju, niech mistrz powalczy w samotności. A, ważna rzecz. Do niedawna rekord troci na Bałtyku wynosił ponoć dwadzieścia kilogramów. My mamy dla was niespodziankę. Popatrzcie.
Proszę Państwa, dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku obecny tutaj Bruno Gliszczyński, rybak zawodowy, podczas połowów troci na Bałtyku wyłowił troć o niespotykanej masie. Bruno, powiedz, gdzie dostałeś tę rybę, w jakich warunkach pogodowych i opisz nam ją mniej więcej.
No, to było przy ujściu rzeki Parsęty. No, akurat gdzieś tak w strefie ochronnej, przy końcu strefy ochronnej, waga jego była ponad dwadzieścia cztery kilogramy, długość, ciekawostka, metr trzydzieści osiem, po obwodzie w najszerszym miejscu metr czterdzieści osiem. Walka trwała z nim, żeby wyjąć z wody, gdzieś około dwudziestu pięciu minut.
Nie ma co ukrywać, jest to imponująca ryba. No ale my zobaczmy, co i czy nam się uda złowić.
O, wymarzone miejsce dla troci.
Popatrzmy, jak troć bierze przynętę. Atakuje agresywnie, a następnie schodzi do dna, próbując uwolnić się z kotwicy.
Oj.
Jest, czekaj.
Zaraz, zaraz przełożę, przełożę, przełożę.
Cholera.
Gdzie?
Jest coś.
Ja odstawię.
Czekaj, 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 czekaj. Pan.
Ja zdejmę plecak, żeby było mi zgrabnie.
O, ty.
O.
Tu jest. Słuchaj, to jest pstrąg.
Faktycznie, pstrąg. Tęcza.
Czekaj, czekaj.
Cofnij się cały z kijem. Lekko podciąg. Ojej.
Jest.
Niżej kij. Cofnij.
No to ja już chcę go wyślizgiem, wiesz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tęczowe. Statko. Weszło statko. Normalnie, gdy chcemy zabrać rybę, to należy najpierw ją uśmiercić. No, ty decydujesz się na...
No woda, jeżeli będzie w dobrej formie, to trzeba go wypuścić.
Dobrze zacięte. Dobrze przyciąłeś. Możesz mu da- nadać imię i przyjedziesz następnym razem, tylko go zawołasz, to będzie twój.
No pokaż go.
Obejrzyj.
No daj Boże zdrowie, no.
Ładny samiec.
No, samczyk. Buźka. Nadaję ci imię wujek i śmigaj, może kiedyś po ciebie wrócę. Jak będziesz tak uprzejmy, że się dasz zapiąć.
Najlepiej niech przyjdzie z dziadkiem.
O to chodzi. A!
No to gratuluję.
No daj piątkę. Jak wiadomo, kamery, ekipa filmowa, to wszystko nie sprzyja łowieniu troci. Także trotki nam się złowić nie udało, ale mamy troć złowioną przez Stefana rano, przed przybyciem całej ekipy. I Stefan pokaże nam, jak bezpośrednio na łowisku przyrządzić troć, zrobić takiego tatara z troci.
To jest troć wędrowna. Złowiłem ją na błystkę, miedziankę, wiróweczkę, kelt, gdzieś około kilo osiemdziesiąt, długości sześćdziesiąt centymetrów. Należy rybę sfiletować. Jeżeli mamy już filet zrobiony, należy go wypłukać i to się rozrywa widelczykiem na talerz. Na, na talerzu się dogniata to resztę na taką miazgę. Dodajemy cebulkę, dosalamy do smaku i pieprz ziołowy. Pieprzu to dodajemy wyjątkowo dużo. Yy, trzeba to wymieszać dokładnie. Chwilkę postoi, kilka minutek i będzie, to musi wszystko przejść. Tatar jest już gotowy, odstało yy, kilka minut. Proszę, Wiktor.
No, z przyjemnością.
Jestem ciekaw, jak tego nie jadłeś, czy będzie ci to smakować.
O, no, wyśmienite. I o to chodzi.